NordVPN to jeden z tych VPN-ów, o których zawsze się słyszy, ale czy nadal jest dobry? Przetestowałem wszystko, od prędkości po funkcje bezpieczeństwa, a nawet jak dobrze działa w przypadku strumieniowania programów na różnych platformach. Bądźcie czujni, ponieważ na koniec tego filmu dowiecie się, czy NordVPN nadal jest czołowym graczem, czy czas szukać gdzie indziej. Cześć wszystkim i witajcie z powrotem w WizCase. Dziś rozmawiamy o NordVPN, jednym z czołowych graczy w świecie VPN. NordVPN oferuje ponad 6600 serwerów w 111 krajach i jest wyposażony w funkcje takie jak nowoczesne szyfrowanie, surowa polityka braku logów oraz Threat Protection Pro, który blokuje reklamy i złośliwe oprogramowanie, nawet gdy nie jesteś połączony z VPN. Obsługuje również do 10 urządzeń jednocześnie. Ma meshnet do bezpiecznego łączenia wielu urządzeń i nawet monitoruje ciemną sieć w poszukiwaniu wyciekłych informacji osobistych. Dodatkowo, dla fanów strumieniowania z łatwością odblokowuje platformy takie jak Netflix i Disney+, korzystając z funkcji Smart Play. Ale prawdziwe pytanie brzmi, jak dobrze to działa. Cóż, zostańcie z nami, a się przekonamy. Dobrze, przejdźmy od razu do strumieniowania, ponieważ umówmy się, większość z nas używa VPN do tego. Z mojego doświadczenia NordVPN radzi sobie naprawdę dobrze z głównymi platformami. Podczas moich testów odblokował wszystkie główne platformy, w tym Hulu, Disney+, Amazon Prime Video, a nawet niektóre mniej znane, takie jak Crackle i DirecTV. Kiedy przełączałem się między Netflixem USA a w Wielkiej Brytanii, strumieniował płynnie w Ultra HD bez żadnego buforowania. To, co mi się podoba w NordVPN, to jego funkcja Smart Play, która całkowicie upraszcza strumieniowanie treści. Nie musiałem konfigurować niczego specjalnego, automatycznie odblokowywał treści z ograniczeniami regionalnymi. Nie napotkałem żadnych błędów proxy, co zawsze jest uciążliwe w przypadku niektórych innych VPN-ów. Chcę być jasny, to nie jest idealne. Czasami ładowanie zajmuje kilka dodatkowych sekund, szczególnie na platformach takich jak BBC iPlayer, która jest szczególnie surowa wobec VPN-ów. Ale gdy zacznie działać, jakość utrzymuje się nawet podczas długiego streamingu. Jeśli chcesz VPN, który niezawodnie radzi sobie ze strumieniowaniem bez wielu manipulacji, to NordVPN jest solidnym wyborem. Teraz, co zrozumiałe, głównym zmartwieniem związanym z VPN-ami jest prędkość. Ostatnią rzeczą, której chcesz, jest buforowanie, gdy jesteś w trakcie pokazu lub czekasz wieczność na pobranie dużego pliku. Na szczęście NordVPN świetnie radzi sobie z utrzymywaniem prędkości dzięki swojemu protokołowi NordLynx. Jest zbudowany na WireGuard, który jest znany jako super szybki, nie rezygnując z bezpieczeństwa. W przypadku strumieniowania, niezależnie od tego, czy Netflix w Ultra HD, czy pobieranie dużych plików, nie zauważyłem żadnych znaczących spowolnień. VPN-y mają tendencję do nieznacznego obniżania prędkości internetu, ale NordVPN dobrze radzi sobie z utrzymaniem jej na znośnym poziomie. Średnio zauważyłem niewielki spadek prędkości, ale nie na tyle, aby przerwać strumieniowanie lub swobodne przeglądanie. Jednym z powodów, dla których pozostaje szybki, jest sposób działania NordLynx. Posiada podwójny system NAT, który chroni Twoje dane, jednocześnie zapewniając, że nie jesteś rejestrowany. To świetne, jeśli prywatność jest ważna, nie rezygnując z prędkości. Teraz gry były kolejnym obszarem, który testowaliśmy. W grach takich jak Call of Duty Warzone udało mi się utrzymać niski ping i nie doświadczyłem żadnego zauważalnego opóźnienia. Dobrze, więc teraz przyjrzyjmy się sieci serwerów NordVPN. Z ponad 600 serwerami rozproszonymi w 111 krajach masz praktycznie gwarancję, że znajdziesz serwer w pobliżu, co jest świetne dla utrzymania szybkiego i stabilnego połączenia. Ale oto, co naprawdę wyróżnia serwery NordVPN. Niedawno zaktualizowali je do serwerów o prędkości 10 gigabitów na sekundę, co oznacza większą przepustowość i konsekwentnie szybkie połączenia. I w przeciwieństwie do większości VPN-ów, serwery NordVPN działają całkowicie na RAM. Co to dla Ciebie oznacza? Cóż, Twoje dane są automatycznie usuwane za każdym razem, gdy serwer się resetuje, więc nie ma żadnych pozostałych informacji. A to dodatkowo zwiększa bezpieczeństwo. Oprócz tego NordVPN oferuje specjalizowane serwery dostosowane do różnych potrzeb. Na przykład, jeśli interesuje Cię torrentowanie, ich serwery zoptymalizowane pod kątem P2P umożliwiają szybkie i bezpieczne pobieranie dużych plików. Jeśli próbujesz uzyskać dostęp do internetu z miejsca z dużą cenzurą, ich serwery z obfuskacją mogą pomóc w ominięciu tych ograniczeń, jednocześnie maskując ruch VPN jako zwykły ruch internetowy. Dla tych, którzy pragną dodatkowej prywatności, NordVPN oferuje również Onion over VPN, który kieruje Twój ruch przez sieć Tor. To dodaje dodatkową warstwę anonimowości, chociaż może być nieco wolniejsze, więc miej to na uwadze. Ale jeśli Twoja prywatność jest najważniejsza, to ta funkcja na pewno Ci się spodoba. Teraz przejdźmy do tego, jak łatwy w użyciu jest NordVPN. Szczerze mówiąc, nie musisz być ekspertem technicznym, aby zacząć. Niezależnie od tego, czy używasz go na Windows, macOS, Androidzie, iOS czy nawet Linuxie, interfejs aplikacji jest bardzo przejrzysty i intuicyjny. Pobierasz aplikację, logujesz i klikasz połączenie. W kilka sekund łączysz się z najszybszym dostępnym serwerem. Jedną z rzeczy, które wyróżniały się podczas moich testów, jest to, jak spójne jest doświadczenie na wszystkich urządzeniach. Niezależnie od tego, czy korzystałem z telefonu, laptopa, czy nawet streamowałem przez telewizor smart, doświadczenie użytkownika nie zmieniało się zbytnio i jest naprawdę płynne i proste na każdym urządzeniu. NordVPN ma nawet rozszerzenia do Chrome i Firefox, co ułatwia zabezpieczenie połączenia bez konieczności uruchamiania pełnej aplikacji. A jeśli masz wiele urządzeń, NordVPN również macie w zasięgu, a ty możesz jednocześnie połączyć do 10 urządzeń.
Więc niezależnie od tego, czy używasz telefonu, laptopa, tabletu czy nawet telewizora smart, wszystkie mogą być zabezpieczone jednym kontem. To dość hojne w porównaniu do niektórych innych VPN-ów, które zazwyczaj mają limit około 5 lub 6 urządzeń. Kolejną świetną funkcją jest możliwość skonfigurowania NordVPN bezpośrednio na routerze, dzięki czemu każde urządzenie podłączone do tej sieci będzie chronione, co jest idealne, jeśli masz urządzenia takie jak konsole do gier, które nie obsługują VPN-ów natywnie. Teraz porozmawiajmy o bezpieczeństwie, które jest kolejnym głównym powodem, aby korzystać z VPN. NordVPN ma również wiele do zaoferowania w tej kategorii, zaczynając od szyfrowania AES 256 bit, które jest na poziomie wojskowym i praktycznie nie do złamania. Oznacza to, że nikt nie podsłuchuje Twoich danych, gdy jesteś połączony. Kolejną wyróżniającą się funkcją jest ochrona przed zagrożeniami, która aktywnie blokuje złośliwe oprogramowanie, śledzące oraz inwazyjne reklamy, nawet jeśli nie jesteś połączony z serwerem VPN. NordVPN ma również coś, co nazywa się Double VPN, które kieruje Twój ruch przez dwa różne serwery VPN dla podwójnego szyfrowania. Ta funkcja jest bardziej dla osób obsesyjnie dbających o bezpieczeństwo, ponieważ nieco spowalnia prędkość, ale jeśli prywatność jest Twoim głównym zmartwieniem, to jest to miły dodatek. Oczywiście jest również wbudowany przełącznik awaryjny, który automatycznie przerywa połączenie z internetem, jeśli połączenie VPN zostanie przerwane. Kluczowe, bo jeśli Twój VPN się rozłączy i nie masz przełącznika awaryjnego, Twój prawdziwy adres IP może zostać ujawniony. A w moich testach przełącznik awaryjny NordVPN działał perfekcyjnie. Na koniec polityka braku logów NordVPN była wielokrotnie audytowana niezależnie, więc wiesz, że nie przechowują ani nie udostępniają Twoich danych. Dodaj to do ochrony przed wyciekiem DNS, a widać, że NordVPN traktuje prywatność bardzo poważnie. Jeśli kiedykolwiek napotkasz problemy lub masz pytania, wsparcie klienta NordVPN jest całkiem solidne. Oferują czat na żywo 24/7, a z mojego doświadczenia czas odpowiedzi był bardzo szybki, a agenci byli niezwykle pomocni. Jeśli masz problem techniczny lub może po prostu potrzebujesz wskazówek, to czat na żywo jest najszybszym sposobem na uzyskanie pomocy. Jeśli wolisz nie korzystać z czatu na żywo, mają również wsparcie e-mailowe, które zazwyczaj odpowiada w ciągu około 24 godzin. Dodatkowo, jeśli jesteś osobą, która lubi rozwiązywać problemy samodzielnie, baza wiedzy NordVPN jest pełna artykułów i przewodników na temat wszystkiego, od konfiguracji po bardziej zaawansowane funkcje. Jest nawet system zgłaszania problemów w aplikacji, co jest świetne, jeśli chcesz zgłosić problem bezpośrednio z aplikacji, bez odwiedzania strony internetowej. Oczywiście, NordVPN to świetny wybór, ale teraz porozmawiajmy o cenach. NordVPN oferuje kilka różnych planów w zależności od tego, czego szukasz. Najpopularniejszą opcją w tej chwili jest plan dwuletni, który jest dostępny w ograniczonej ofercie czasowej. I to jest świetna wartość, szczególnie biorąc pod uwagę wszystko, co oferuje NordVPN. Mają również roczny plan, a jeśli nie jesteś jeszcze gotowy na długoterminowe zobowiązanie, jest także opcja miesięczna, ale jest nieco droższa. Miło, że wszystkie plany mają 30-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy, więc możesz je wypróbować, a jeśli uznasz, że to nie dla ciebie, możesz otrzymać zwrot bez żadnych problemów. A dla tych z Was, którzy chcą więcej niż tylko ochrony VPN, NordVPN oferuje plan Plus, który dodaje Threat Protection Pro i menedżera haseł. Jeśli potrzebujesz dodatkowych funkcji zabezpieczeń, warto to rozważyć. Usługa oferuje również plan kompletny, który zawiera NordLocker, zabezpieczoną usługę przechowywania w chmurze. Chociaż nie jest to najtańszy VPN na rynku, oferuje solidną wartość za cenę, szczególnie jeśli skorzystasz z jednego z długoterminowych ofert. Czy NordVPN naprawdę jest wart swojej ceny? Cóż, po dokładnym zbadaniu jego funkcji, prędkości i bezpieczeństwa, powiedziałbym, że tak, zdecydowanie jest to jeden z najlepszych VPN-ów na rynku, szczególnie z funkcją Smart Play. Strumieniowanie jest płynne. Protokół NordLynx zapewnia konsekwentnie szybkie prędkości, nawet przy wymagających działaniach, takich jak strumieniowanie w Ultra HD czy granie. A jeśli chodzi o prywatność, NordVPN radzi sobie świetnie z takimi funkcjami jak Double VPN i Threat Protection, dając Ci dodatkowe zapewnienie, że Twoje informacje są bezpieczne. Ale nie zapominajmy, że chociaż NordVPN jest z pewnością mocny, ExpressVPN i często uważany jest za złoty standard, szczególnie jeśli chodzi o prędkości strumieniowania i omijanie trudniejszej cenzury. W tych konkretnych obszarach przewyższa NordVPN, co może być kluczowym czynnikiem decydującym dla niektórych, mimo wyższej ceny, więc jeśli wahasz się między tymi dwoma, warto zapoznać się z naszą recenzją ExpressVPN, aby sprawdzić, czy lepiej odpowiada Twoim potrzebom. Mówiąc to, NordVPN wciąż oferuje niesamowitą wartość, szczególnie z jego aktualnymi cenami i 30-dniową gwarancją zwrotu pieniędzy. Możesz go przetestować całkowicie bez ryzyka i sprawdzić, czy spełnia wszystkie Twoje oczekiwania. To wszystko w recenzji NordVPN. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, nie zapomnij kliknąć lubię to i subskrybować nasz kanał, aby w przyszłości otrzymywać więcej podobnych treści. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub sugestie dotyczące przyszłych filmów, śmiało zostaw w komentarzach. Do zobaczenia w następnym filmie. W międzyczasie bądź bezpieczny w sieci.